Są jeszcze wolne miejsca na studiach w Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej. Do 17 września trwać będzie dodatkowa tura rekrutacji na studia dzienne na 20 kierunków pierwszego i drugiego stopnia. Do 24 września potrwa rekrutacja na studia niestacjonarne. Wolne miejsca są jeszcze na większości kierunków studiów stacjonarnych pierwszego stopnia. Dotyczy to także tzw. studiów zamawianych, na których studenci mogą otrzymywać stypendia do 1000 zł miesięcznie. Wolne miejsca są także na kierunkach mechanika i budowa maszyn, automatyka i robotyka, informatyka, zarządzanie i inżynieria produkcji, ochrona środowiska, włókiennictwo, socjologia, stosunki międzynarodowe, transport, zarządzanie, filologia angielska, hiszpańska, słowiańska, czeski, chorwacki i rosyjski język biznesu, filologia polska, pedagogika oraz pielęgniarstwo. Na studiach stacjonarnych drugiego stopnia magisterskich są jeszcze wolne miejsca na kierunkach mechanika i budowa maszyn. Są to studia zamawiane z możliwością uzyskania stypendium do 1000 zł, zarządzanie, filologia, specjalność słowiańska oraz filologia polska. Wolne miejsca są także na studiach niestacjonarnych pierwszego stopnia. Od sierpnia trwa dodatkowa tura rekrutacji na studiach niestacjonarnych drugiego stopnia.
Studia w Akademii Techniczno-Humanistycznej to są studia bezpłatne, studia stacjonarne są bezpłatne, studia niestacjonarne jedynie obowiązuje czesne. Natomiast to są studia wtedy na każdą kieszeń i na każdą przyszłość. I niebagatelne są tutaj kwestie kosztów utrzymania, kwestie dojazdów. W związku z powyższym zapraszamy właśnie tych studentów, którzy co prawda marzą o studiach na uniwersytetach, ale przecież my dysponujemy kierunkami, które mogą zapewnić i stworzyć satysfakcję pełną tym, którzy chcą ukończyć uniwersytet, bo jak powiedziałem, uda się być może ukończyć uniwersytet w Bielsku-Białej. Dziękuję bardzo, serdecznie zapraszam.
Więcej o rekrutacji na studia w Akademii Techniczno-Humanistycznej w Bielsku-Białej można dowiedzieć się na stronie www.rekrutacja.athbielsko.pl.